Jaki ty?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Mi rower. Cygan pane. Jezu. Co to było? Szysz pod respiratorem.
Szycha do mnie dzisiaj pisze. Nie dałem mu.
<clears throat> Co mu nie da- co napisał, bo cię przerwało w połowie.
Obite taski, gruby mam ciuch, więc jadę kupić nowy dres. Wszędzie mam krew, obite pięści, lecz wychodzę z twarzą.
Cóż, na mieście mnie obcinają, ej. Kręcę na stres. Angola, Angola, czarny.
Niemiło. Miło. <laughs> Miło.
Obczaj tego stanta.
What in fuck's name are you doing? Oh!
Ha, przejechałem typa. S? Jak się, jak by się nazywało, jak by się nazywała figura y... <laughs>
Co?
Mebloid? <laughs> Mebloid.
Mebloid? Ja co ty powiedziałeś, bo cię przycięło.
Co? Wielkie powód. Jestem zawzięty.
<laughs> Ja jebie go.
Jaka, pa, jak, jaka paruwa wariacie. Twój stary t-shirt męski czarny M, sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Twój stary t-shirt.
Ej, a na, na Wishu da się ten? Płacić kurierem? W sensie... <laughs>
Dzień dobry, chciałbym zapłacić kurierem.
Da się płacić. <laughs> Chciałem zapłacić Żydem. Stary otwiera window. Potem skacze przez window.
I to samo miałem powiedzieć przed chwilą. Tylko miałem bułkę w mordzie.